Czołem gracze i graczki, kłaniam się nisko i do oglądania najważniejszych premier kwietnia zapraszam. W tym miesiącu nie spodziewajcie się zatrzęsienia wielkich premier, jednak wasz ukochany owadzik zdołał wygrzebać kilka interesujących pozycji. Nie przedłużajmy już i zobaczmy, w co pogramy przez najbliższe tygodnie. Dante to już praktycznie legenda świata gier wideo. Jego przygody z czasów konsol poprzedniej generacji były jednymi z najlepiej ocenianych gier, zaś postać głównego bohatera wielu graczom na trwałe zapadła w pamięć. Capcom postanowiło wskrzesić legendę, podrasować oprawę graficzną i wypuścić składankę złożoną z trzech pierwszych części Devil May Cry na konsolach Xbox 360 i PlayStation 3. Świetna pozycja dla wielbicieli slasherów, którzy jeszcze nie mieli okazji poznać przygód Dantego. Z kolei osoby zaznajomione z tą serią być może skuszą się na odnowioną grafikę. Devil May Cry HD Collection ujrzy światło dzienne 4 kwietnia.
In high definition.
Kto z nas nie słyszał o przełomowym pomyśle przeniesienia świata Gwiezdnych Wojen na kontroler ruchowy Microsoftu? Szybko jednak okazało się, że produkcja skierowana jest do młodszych fanów tego uniwersum i nie spowodowała szybszego bicia serca u ani jednej dorosłej osoby widzącej grę w akcji. Cóż, co z tego by nie wyszło, 6 kwietnia będzie dniem Kinect Star Wars. Fez to nietuzinkowa gra platformowa, w której wcielamy się w postać Gomeza. Nasz protagonista był święcie przeświadczony, że żyje w dwuwymiarowym świecie. Wyobraźcie sobie jego zdziwienie, gdy pewnego razu odkrywa, iż istnieje jeszcze inny wymiar, który postanawia zwiedzić. Trzeba otwarcie przyznać, że możliwość wykorzystania zalet trybów 2D i 3D jest niesamowicie ciekawa i intrygująca. Jestem niezwykle ciekaw, czy Fez będzie w stanie na dłużej przyciągnąć do siebie graczy. Dowiemy się tego już 13 kwietnia. Mimo że jestem graczem pecetowym, to i tak niecierpliwie czekam na Xboxową wersję Wiedźmina 2. Dlaczego? Ano dlatego, iż wszystkie zmiany i ulepszenia poczynione w wersji konsolowej zostaną zaaplikowane w stosownym patchu dla pecetowego Wiedźmina, a jest na co czekać. Poprawione błędy, nowe zadania, nowy tryb trudności i wiele, wiele więcej. 17 kwietnia znikam dla świata i znowu zagłębiam się w fantastyczny świat wykreowany przez specjalistów z CD Projektu Red.
Seria Trials towarzyszy nam już od ładnych kilku lat, jednak jej ostatnia odsłona sygnowana popularnymi literkami H i D była dostępna tylko na konsoli Xbox 360, gdzie zgarnęła wszelkie możliwe nagrody, a gracze byli z niej wprost wniebowzięci. Podobnym szlakiem podąży najnowsza część o podtytule Evolution, która wniesie do gry sporo nowości. Największą innowacją jest tryb wieloosobowy, w którym czwórka graczy ściga się między sobą na równolegle ułożonych torach jazdy. Trials Evolution 18 kwietnia zaatakuje usługę Xbox Live Arcade.
Against the Muslims. With the ink still wet in Aisha's response, you make excellent use of the times, sending an assassin to call upon the
Zachodnia wersja Crusader Kings 2 podbiła serca niejednego stratega już w lutym. Z wydaniem tej świetnej produkcji w naszym kraju było sporo problemów, jednak ostatecznie Paradox i Cenega doszli do konsensusu i kontynuacja Mrocznych Wieków ukaże się na naszym rynku już 20 kwietnia.
This would destroy your reputation, of course, or rather it would already known under the devil's sway.
Czy jest na co czekać? Zdecydowanie tak, ponieważ jest to jedna z nielicznych strategii Szwedów, którą w krótkim czasie jest w stanie ogarnąć przeciętny śmiertelnik, a dodatkowo daje tyle frajdy z prowadzenia własnego rodu ku świetlanej przyszłości, że grzechem było pominięcie takiej gry.
Possession The assassination succeeds, and not only have you escaped your brother's mysterious plot, but as his elder you inherit all of Lyon, along with his far more competent spy master. Your brother's army is now your own.
Pierwsza część Prototype okazała się naprawdę fajną grą, w której wcieliliśmy się w chłopaka posiadającego naprawdę potężne moce. W kontynuacji przyjdzie nam sterować facetem, którego jedynym celem jest zagłada głównego bohatera z jedynki i tym samym pomszczenie śmierci rodziny. Prototype 2 zaoferuje dobrze nam znany wachlarz umiejętności, jak i dorzuci sporo ciekawych trików do naszego arsenału morderczych ruchów. Fani sandboxowego siania rozpierduchy nie powinni ominąć tej produkcji, gdy 27 kwietnia trafi na półki sklepowe. Możecie teraz się lekko zdziwić, ale z najnowszych doniesień wynika, że tegorocznemu świętu europejskiego futbolu nie będzie towarzyszyła żadna pełnoprawna gra wideo. Spowodowane to jest faktem, iż elektronicy postanowili wydać UEFA Euro 2012 w formie dodatku do FIFA 12. Nie twierdzimy, że to złe posunięcie, ale na pewno nie tego spodziewaliśmy się po tym wydawcy. Dodatek w sprzedaży będzie dostępny 26 kwietnia.
There is a weapon we can use against the Kraken.
Risen 2 to najnowszy twór ojców świetnie przyjętego w naszym kraju Gothica, którzy po klapie trzeciej części oddzielili się od wydawcy Jowood i stworzyli nową markę. Druga część ich nowego cyklu ponownie pozwala wejść nam w buty bezimiennego.
There is a weapon against the Kraken, but the pirates are at war with each other.
Porzućcie jednak okowy, jakie znacie z pierwowzoru, ponieważ Risen zabierze nas w szaloną podróż po archipelagu wysp w poszukiwaniu rozwiązania na coraz śmielsze ataki ze strony potężnych tytanów.
Half of them have sided with Mara.
Nie zapomnijcie przypomnieć sobie, jak używa się strzelb i pistoletów, ponieważ i ich nie zabraknie w tej grze. Najnowsza produkcja naszych sąsiadów zza Odry może stać się jedną z najważniejszych premier tego miesiąca, a jej premiera w Polsce to dzień 27 kwietnia.
Jak sami widzicie, kwiecień wcale nie będzie najgorszym miesiącem dla graczy. Zarówno fani piłki nożnej, gier fabularnych, a nawet slasherów znajdą coś dla siebie. Grunt to nie tracić wiary i brnąć do przodu. Do następnego usłyszenia i niech moc będzie z wami!
So that's right, Hub, meet me at the track. No dirty tricks, no hidden attack. Both of us wanna be the winner, but there can only be one. So I'm gonna fly, gonna give it my all, gonna make you fall, you Chiska Slimo. That's right, I'm the last one standing, another one bites the dust.